Hello! Amelka, coś dla ciebie mamy.
No co to będzie? Ale fajne! No dobra, to bierzemy się za otwieranie. Otwieramy pierwszą saszetkę. Ojeju, to... Ojeju, to szczurek. Jaki piękny! On jest cudowny. I love sloths. Ojej, jakie to jest milusie! To niebieski leniwiec! Nazywa się Bluey i pachnie jagodą, ojej! Teraz trzeba powyginać te patyczki. I trzeba je włożyć szczurowi do brzucha. Ciemność. Jak on pięknie świeci! A teraz zobaczmy na tą gazetkę. Pamiętaj, łapka w górę. Pa, pa!
Pa, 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 pa.